Co to znowu za straszne potwory?
Kościołup! Dzieciożer! Mięsochab, bebechołyk! Rzeźniczek!
<laughs> Błagam, nie zjadaj mnie!
Ty myśleć, że jak ja być gigant, to od razu być też ludożer?
Amblin Entertainment, Steven Spielberg
Ty móc mnie zwać bardzo fajny gigant.
O matko!
oraz Roald Dahl, autor książki Charlie i fabryka czekolady.
Ja łapać sny. Ten brzmieć tak jak ty.
A złe sny też tu są?
Tak.
Karzeł,
Sophie, chowaj się.
ty tu mieć przepysznego ziemniaka.
Tego lata
Boisz się?
Tak.
A ja wcale.
świat będzie bardziej gigantyczny, niż można sobie wyobrazić.
Mam taki plan.
Dzielna Sophie. To być opowieść o dziewczynce. O wielkich przygodach i radościach. Będzie ciężko, będzie lekko. Więc nie dodychaj, trzymaj kciuki i zaczynamy.
Będę cię nazywać B F G.
B F G. Bardzo fajny gigant. Wkrótce w kinach w dwa D i trzy D.